Decydując się na studiowanie informatyki na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim Jana Pawła II, będziecie mogli wybrać jedną z trzech dostępnych specjalizacji: programowanie i przetwarzanie informacji, administrowanie sieciami komputerowymi bądź grafikę komputerową i multimedia. Podczas zajęć dydaktycznych spotkacie kadrę dydaktyczną, która stanowi połączenie osób posiadających dorobek naukowy, jak również osób posiadających duże doświadczenie w branży IT. Poza zajęciami będziecie mogli rozwijać swoje pasje i zainteresowania w ramach działalności kół naukowych, które można spotkać na naszym wydziale. Pierwsze z nich, Koło Naukowe Informatyków, od wielu lat organizuje jedną z największych w Polsce konferencji dotyczących branży IT, mianowicie Lubelskie Dni Informatyki. Ponadto w ramach działalności tego koła organizowane są wykłady otwarte oraz warsztaty prowadzone przez zaproszonych gości, pracowników firm z branży IT. Drugim kołem jest Koło Naukowe Robotyków, które zrzesza pasjonatów robotyki oraz szeroko rozumianej mechatroniki. Na koniec warto dodać, że absolwenci informatyki na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim Jana Pawła II z powodzeniem znajdują pracę w różnych firmach z branży IT.